Dzień dobry Państwu, witam Was dzisiaj serdecznie w przeglądzie platform V O D. Słuchajcie, będziemy robić sobie przegląd od dwudziestego do dwudziestego szóstego października. Zanim przejdę do przeglądu, kilka ogłoszeń. Po pierwsze, na platformach jest bardzo dużo produkcji Halloween, czyli horrorów, masa horrorów, więc e, musicie sobie sami wejść i sprawdzić, bo każdy z nas lubi różnego rodzaju horrory, więc sprawdźcie sobie na platformę, wejdźcie, zobaczcie, jak to wygląda. Może akurat nadrobicie jakieś produkcje, które gdzieś tam chcieliście obejrzeć, a nie było możliwości. Druga informacja, którą mam Wam do przekazania, to to, że macie wolno od rolek. <laughs> A to z tego powodu, że po prostu jadę w miejsce, w którym nie ma internetu, w sensie, żeby złapać dobry internet, musiałabym wyjść z domu. A nie mam zamiaru, bo jest bardzo zimno, więc robimy sobie tydzień wolnego. Jest tyle rolek, że możecie je spokojnie nadrobić i sobie pooglądać. I trzecia sprawa, na pl-, platformach zaczynają się pojawiać świąteczne filmy. Więc kochani, jak powoli chcecie wejść w klimat świąteczny, to macie już taką możliwość. Co do jeszcze internetu, jeszcze jedna rzecz, słuchajcie, jak to się wiąże z tym, że jeśli będziecie coś komentować, to ja mogę po prostu to dużo później odebrać, jak złapię zasięg, więc nie obraźcie się, nie denerwujcie się na mnie. Ja wam na pewno odpiszę, tylko po prostu musicie się uzbroić w cierpliwość. Dobra, no to lecimy. Nie ma tego dużo, przelecimy szybko. Prime Video. Słuchajcie, na Prime Video mamy trzy produkcje. Jedną z nich to jest serial Pogoda na miłość. To jest taki stary serial już zakończony, tam jest chyba dziewięć sezonów. E, był dość popularny. Już teraz to nie wiem, jak to wygląda. Natomiast ocenę ma dalej, słuchajcie, siedem przecinek dziewięć na dziesięć. Przeczytam wam, o czym jest ten serial. Szkolne romanse, problemy, a później dorosłe życie przyjaciół z Tree Hill, którzy pomimo wszystko trzymają się razem. Dobra. Teraz mamy jeszcze dostępny na platformie miniserial Lazarus. pięć przecinek dziewięć na dziesięć, czyli dość słabo. Ja wam przeczytam, o czym jest. Wydaje mi się, że to jest na podstawie jakiejś powieści od Cobena, bo tak też na plakacie jest, więc pewnie to jest coś związane z tym twórcą. Dobra, przeczytam, o czym jest. Po osobistej stracie Lazarus zaczyna doświadczać niepokojących wydarzeń, których nie da się wytłumaczyć. pięć przecinek dziewięć na dziesięć, słabo, więc ja nie obejrzę, ale może komuś z was się spodoba i będzie chciał mi powiedzieć, że warto. Z miłą chęcią przeczytam wasz komentarz i się obejrzycie, e, bo ja na pewno nie. Dobra. E, wracamy na chwilę do serialu Gen V, albo e, Pokolenie V, jakoś tak, albo Pokolenie V. Nie mam pojęcia, powiem wam szczerze, bo dalej nie sprawdziłam, jak to się czyta, więc powiem wam tylko tyle. Gen V, V jest ten drugi sezon już zakończony. Ja wam przeczytam, o czym jest ten serial. siedem zero na dziesięć, czyli nie ma tak źle, chociaż ten ostatni odcinek jest tak średnio oceniany.
Gen V to osadzony w świecie serialu The Boys serial, który przedstawia losy utalentowanych uczniów jedynego w U S A college'u dla superbohaterów. Cały drugi sezon jest dostępny, tak jak mówię, ten ostatni odcinek jest trochę średnio oceniany. Tyle. E, jeśli chodzi o SkyShowtime, to tutaj tylko informacyjnie, dużo rzeczy tam było, dużo rzeczy zapowiedzi. Zostawiamy na razie tą platformę, lecimy dalej, nie ma nic ciekawego w tym tygodniu. Disney Plus. Na Disney Plus, słuchajcie, miałam nie mówić, bo stwierdziłam, że ten serial i tak jest lipny, więc po co jakby na nim e, zawiesić oko, ale w sumie mówię, niech będzie. E, mamy taki serial Przedsiębiorcy. trzy przecinek siedem na dziesięć, więc Wam go nie polecam. Chyba że ktoś z Was obejrzy i stwierdzi, że jest spoko i to są jakieś durne oceny. No to okej, to wtedy jakby obejrzę, bo to ma dwadzieścia sześć minut, ma około jeden odcinek, tak z tego co tu widzę. Um, być może to jest jakiś błąd Filmwebu, nie wiem. E, przeczytam Wam, o czym jest ten serial. Grupa przedsiębiorców codziennie udaje się do przestrzeni coworkingowej w poszukiwaniu sukcesu. No, Hiszpanom nie wyszło, tak Wam powiem. Sezon pierwszy w całości dostępny, ale raczej chyba ja na pewno go nie obejrzę, ale może ktoś z Was obejrzy, to dajcie znać, czy warto. H B O Max. Na H B O Max, słuchajcie, dużo, dużo powrotów jakichś starych filmów, starych produkcji. Ja Wam tylko przedstawię cztery, które em, może będą dla Was fajną alternatywą na weekend, gdzie nie będziecie mieli ochoty już rozmawiać, na przykład będziecie bardzo zmęczeni, to to są takie fajne produkcje, które można spokojnie obejrzeć, nie mając jakiejś super wiedzy, fajne historie, no zobaczycie, jak przejdziemy przez te produkcje. Jedną z nich jest film Big Short. Big Short ma siedem przecinek cztery na dziesięć. Ja Wam przeczytam, o czym jest ten film. W dwa tysiące ósmym roku światowe rynki finansowe i bankowe dopadł kryzys gospodarczy, na którym wzbogaciła się jedynie garstka ludzi, przewidująca nadchodzącą katastrofę. Tak, ta historia się wydarzyła. Wydarzyła się, głównie chyba dotyczyła Stanów, ten światowy kryzys. E, natomiast e, bardzo fajna historia, tak Wam powiem. Bardzo fajnie się to ogląda, bo nie znając się, możecie się dużo ciekawych rzeczy dowiedzieć na temat finansów, bankowości. No, ciekawa historia. Natomiast jeśli chcecie, poszukujecie fajnego kina akcji, polecam Wam film Dla niej wszystko. siedem przecinek cztery na dziesięć. Pan Russell Crowe tam występuje, ja Wam przeczytam, o czym jest ten film. Oddany mąż wkracza w niezwykle niebezpieczny e, świat i on ryzykuje wszystko, by wyciągnąć z więzienia ukochaną żonę skazaną za morderstwo. siedem przecinek cztery na dziesięć. Jak najbardziej polecam Wam ten film. Fajny, taka, takie kino akcji, ale tak troszeczkę z dramatem w tle. Fajny, fajny. Natomiast jeśli poszukujecie fajnej historii, która została zekranizowana, to je polecam Wam film Everest. Everest film ma siedem przecinek trzy na dziesięć, przeczytam Wam, o czym jest. Rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty szósty, podczas wspinaczki na najwyższy szczyt świata, członkowie ekspedycji stawiają czoło potężnej burzy śnieżnej. Fajna historia, wydarzyła się na faktach, sprawdzałam rzeczywiście, e, fakty się bardzo w dużej ilości pokrywają. Wiadomo, na rzecz filmu jest trochę zmienione, ale główne wątki są zatrzymane, więc spoko, polecam Wam.
E, natomiast jeszcze jedną produkcję ze świata kosmosu tym razem. E, polecam Wam film Marsjanin z panem Mattem Damonem, siedem, e, Damonem chyba. siedem, nie, nie wiem, czy tak się dobrze czyta, no. siedem przecinek sześć na dziesięć. E, film e, opowiada o nieudanej ekspedycji, e, gdzie Mark zostaje sam na Marsie, mimo znikomych zapasów oraz przerwanej łączności z dowództwem mężczyzna stara się przetrwać w trudnych warunkach. Film pana Ridleya Scotta, siedem przecinek sześć na dziesięć, fajny. Polecam Wam. Naprawdę jeden z fajniejszych filmów z tej tematyki, bardzo ciekawy. Nie będę Wam zdradzała zakończenia, ale bardzo ciekawy film jest. E, Okej, no i teraz przechodzimy, słuchajcie, do filmu, który był w kinach w tym roku. Chodzi o film Zniknięcia. Dostępny już jest na e, H B O. Przeczytam Wam, o czym jest. siedem zero na dziesięć. Ja go na pewno obejrzę, bo mam antyocenę tego filmu i muszę sprawdzić, czy te oceny rzeczywiście się pokrywają, bo już mam jeden serial, gdzie oceny się nie pokrywają, ale o tym więcej będzie na moim profilu. E, przeczytam Wam, o czym jest ten film Zniknięcia. Kiedy wszystkie dzieci z tej samej klasy poza jednym tajemniczo przepadają bez wieści o tej samej, tej samej nocy, o dokładnie tej samej godzinie, mieszkańcy miasteczka starają się dowiedzieć, kto lub co stoi za ich zniknięciem. siedem zero na dziesięć. E, dobrze, i teraz jeszcze przechodzimy do serialu Task. Nie pamiętam, czy mówiłam Wam w tamtym tygodniu, jak jeśli nie, to powtórzę, serial już się zakończył, w sensie e, premiera wszystkich odcinków jest e, zakończona, czyli wszystkie, cały sezon jest dostępny. No i ocena ma siedem i pół na dziesięć, więc spoko. Ja Wam przeczytam, o czym jest. Agent F B I staje na czele specjalnej grupy zadaniowej, której celem jest powstrzymanie serii brutalnych napadów. Także e, jak czekaliście na to, żeby była premiera całego sezonu e, serialu The Task, to już dostępny w całości na H B O. Dobrze, lecimy dalej. Netflix. Na Netflixie, słuchajcie, jest bardzo dużo powrotu starych, dobrych filmów, więc musicie sobie wejść i sprawdzić, bo tego to ja bym tutaj mówiła co najmniej jeszcze dziesięć minut. Szkoda mi na to czasu, kochani. Ja się skupię na czterech produkcjach, które weszły z tego roku. Jedną z nich to jest horror z naszego polskiego podwórka, trzynaście dni do wakacji. cztery przecinek cztery na dziesięć. Lipa, ale może komuś z Was się podobało, to dajcie znać w komentarzach. Ja Wam przeczytam, o czym jest ten film. Piątkowa impreza zamienia się w koszmar, gdy zamaskowany napastnik przejmuje system bezpieczeństwa domu. Uwięzieni goście muszą walczyć o przetrwanie. No, średni, w sensie ja na pewno go nie obejrzę, ale może ktoś z Was da znać, czy warto. Natomiast jeszcze jeden mam film z pogranicza lipy <laughs> i horroru. To jest film Eliksir, trzy przecinek dziewięć na dziesięć. No lipa. Przeczytam Wam, o czym jest ten film. E, horror, żeby nie było. E, Indo, Indo, z Indonezji. Eksperymentalny eliksir wywołuje epidemię nieumarłych. Skłócona rodzina musi się zjednoczyć, walczyć o przetrwanie, gdy jej wiosce grozi zagłada.
No ja na pewno go nie obejrzę. Ale jak ktoś z Was obejrzy i będzie spoko, to dawajcie znać, e, może wtedy się zdecyduję. A mnie takie rzeczy to tak średnio. Nie lubię. <laughs> No dobra, e, mamy też miniserial Potwór z Florencji. pięć przecinek dziewięć na dziesięć, lipa. Ja go nie obejrzę, ale może ktoś z Was da mi znać, czy jest warte, czy nie. To z miłą chęcią przeczytam Waszą opinię. Przeczytam też Wam, o czym jest ten e, miniserial. Seryjny morderca atakuje parę i sieje terror we Włoszech. Organy ścigania przyglądają się sprawie z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku, który, która może być kluczem do schwytania potwora z Florencji. No tak jak mówię, wydaje się, znaczy dla mnie on jest słaby i po ocenach też widzę, że jest słaby, ale ktoś z Was może mi da znać, czy warto, czy nie. No i na sam koniec mam film Dom pełen dynamitu. sześć zero na dziesięć. Ja go nie obejrzę, ale powiem Wam dlaczego. Widziałam trailer i tam jest total bohateryzm, taki total, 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 total. I mnie takie rzeczy nie przekonują. Więc no wydaje się dość taki śmieszny ten, ten film. Przeczytam Wam, o czym jest. Gdy pojedynczy pocisk rakietowy z nieznanego źródła zostaje wymierzony w U S, wymierzony w U S A, jak zawsze Stany, rozpoczyna się wyścig z czasem, aby odkryć, kto stoi za atakiem i ustalić plan działania. Tyle, kochani. Jeśli chodzi o produkcje, które chciałam Wam przedstawić, to jest wszystko. Przegląd e, zakończony. Życzę Wam dobrego tygodnia. E, mam nadzieję, że spotkamy się w następnym tygodniu na przeglądzie V O D i też w nowych rolkach, bo jeszcze mi zostały cztery, ale potem będą już nowe rolki. Coś ciekawego się szykuje, tak tyle mogę Wam powiedzieć. A tymczasem dobrego tygodnia, odpocznijcie. E, mam nadzieję, że spotkacie się z rodzinami e, i też spędzicie dobrze ten weekend, e, trochę świąteczny, bo to tak trochę świąteczny. A jak nie, to chociaż spędźcie, po prostu odpocznijcie. Tyle. Trzymajcie się, dobrego tygodnia. Do zobaczenia w następnym przeglądzie. Pa!